W naszym studiu wywiadów gościmy teraz panią Martę Parafińską, która jest menadżerem do spraw franczyzy w Komfort. Pani Marto, dlaczego warto zacząć prowadzić z Wami komfortowy biznes, a więc zostać Waszym franczyzobiorcą?
Ponieważ jesteśmy wyjątkową firmą, jeżeli chodzi o ten model biznesu. Nasz model biznesu jest to franczyza depozytowa, co oznacza, że można komfortowo zacząć biznes, nie angażując znacznej sumy środków własnych. Jest to franczyza depozytowa, czyli towar, który jest w sklepie, wyposażenie sklepu jest w depozycie. Czyli nowy przedsiębiorca nie musi angażować tak dużej ilości środków, nie musi brać kredytu. Na to, co dostaje, opłata wstępna jest stosunkowo niska, dlatego też może czuć się bezpieczniej.
Jak wygląda pokrótce takie wejście z Wami we współpracę jako franczyzobiorca?
Na początku jest rozmowa weryfikacyjna i tutaj jakbym miała określić czynniki, które są najważniejsze przy rozpoczęciu biznesu, to my stawiamy na ludzi, czyli człowiek. Najpierw jest człowiek, sprawdzamy, weryfikujemy, jakie ma podejście do biznesu, też czy nasze wizje są spójne, przedstawiamy, czego my oczekujemy, ale też wysłuchujemy drugiej strony, co może nam dać i jak sobie wyobraża ten model biznesowy. Później kluczowym elementem jest miejscowość. Dlatego, że u nas też jest wyjątkowe to, że w miejscowościach, gdzie sklep Komfort już funkcjonuje, nie otwieramy nowego sklepu franczyzowego, czyli nie robimy konkurencji franczyzobiorcom. Franczyzobiorca otrzymuje wyłączność powiatową na sprzedaż, czyli musi być miejscowość, która jest zweryfikowana przez nas jako odpowiednia do sprzedaży i do rozwinięcia tego sektoru biznesu, a później to już, jeżeli te dwie rzeczy już mamy, to już idzie łatwo, dlatego że musimy znaleźć lokal. Też my jako zespół pomagamy, nie zostawiamy franczyzobiorcy samego. Później szybko budujemy sklep, szkolimy franczyzobiorcę, wdrażamy w nasze struktury. Bardzo dużą pomoc oferujemy. Wszystkich franczyzobiorców traktujemy jednolicie, tak jak naszą sieć sklepów własnych, więc model szkoleniowy, wdrożeniowy, wszystkie procedury, nasze know-how, wszystko staramy się przekazać jak najbardziej klarownie i czysto.
I ile trwa taki proces od pojawienia się pomysłu, że ktoś przychodzi do Was i mówi, że jest zainteresowany, do momentu, kiedy rzeczywiście ten sklep już jest otwarty?
Tutaj to zależy od tego też, w jakim stanie mamy lokal. Dlatego, że czasem są to lokale, nasze lokale powinny posiadać od 500 wzwyż metrów kwadratowych, 500-700 metrów kwadratowych. I jeżeli była tam wcześniej prowadzona działalność, wiadomo, że potrzeba to trochę czasu, żeby uprzątnąć, żeby zrobić porządek i żebyśmy my mogli wejść z pracami. Jeżeli jest to lokal, który jest pusty, to budowa sklepu trwa około 2-3 miesięcy. Formalności staramy się dopełniać jak najszybciej. Jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie, jeżeli nasze wizje są spójne, później jest wiadomo procedura, komitet inwestycyjny, akceptacja przez zarząd kandydata, przedstawienie lokalu, ale jesteśmy w stanie to zrobić w przeciągu miesiąca. Więc to idzie naprawdę bardzo szybko, w zależności też od tego, jakie są oczekiwania franczyzobiorcy. Czasem franczyzobiorca szuka, ale z bardzo dużym wyprzedzeniem modelu na biznes. Czyli to nie jest tak, że jeżeli szuka dzisiaj, to on chce w przeciągu miesiąca otworzyć biznes, tylko na przykład pracuje gdzieś na etacie i informuje nas, że w przeciągu roku chciałby po prostu tutaj zakończyć swoje formalności i wejść z nami w współpracę, więc raczej podchodzimy indywidualnie.
A ilu takich partnerów biznesowych już macie i co najbardziej sobie oni tak naprawdę cenią we współpracy z Wami?
Obecnie, jeżeli chodzi, to może zacznę od sieci Komfort. Sieć sklepów Komfort posiada 160 salonów, z czego 70, 69 są to sklepy franczyzowe. Reszta są to sklepy własne. Mamy też franczyzobiorców, którzy posiadają więcej sklepów franczyzowych niż jeden. Ogólnie partnerów biznesowych mamy 60. I drugie pytanie było, co cenią sobie franczyzobiorcy.
Dokładnie.
Myślę, że taką przejrzystość komunikacji, wsparcie i zaangażowanie nasze w prowadzenie ich biznesu. Nasz sukces to sukces franczyzobiorcy. Nigdy nie zostawiamy naszego franczyzobiorcy samego. Więc jeżeli są jakieś pytania, kwestie, jakieś różne wątpliwości, zawsze służymy pomocą. Mamy pełną strukturę taką codzienną współpracy. Sklepy franczyzowe są również włączone w naszą sieć operacyjną, w podział regionalny, więc na co dzień każdy franczyzobiorca ma pełny dostęp do dyrektora regionalnego, który zarządza danym regionem i z nim współpracuje. Więc tutaj myślę, że ta komunikacja, a przede wszystkim też poczucie takiego bezpieczeństwa franczyzodawcy, to nie jest tak, że otwieramy sklep i po prostu franczyzobiorca sam sobie musi się wdrażać w ten rynek, tylko my bardzo mocno staramy się go wspierać i też służymy swoją radą, swoimi wynikami badań różnych marketingowych, różnych kierunków sprzedaży, kierunków produktów, szkoleń, więc jesteśmy zawsze dla niego.
Czyli jest naprawdę komfortowo. <laughs>
Jak najbardziej, oczywiście, oczywiście, że tak. Uważam, że jesteśmy wyjątkowym modelem biznesowym w tym sektorze. Jeżeli chodzi o tą branżę, jest to bardzo ciekawa branża, bo tutaj już odchodzimy, komfort wielu Polakom kojarzy się z podłogami i wykładzinami.
A my obecnie jesteśmy salonem wykończenia wnętrz. Mamy piękne, eleganckie produkty, jeżeli chodzi o wykończenie łazienki, kuchni, salonu, więc jest to bardzo przyjemny model biznesowy, ale też bardzo wdzięczna branża, bardzo ładne produkty i bardzo fajni klienci.
A co dziś oferujecie na targach Business Idea?
Na targach oferujemy przede wszystkim zapoznanie z naszym modelem, ponieważ niewielu Polaków, mimo że mamy 70 sklepów franczyzowych, to jednak jest to marka polska, która jest na naszym rynku od ponad 30 lat i wielu Polakom kojarzy się po prostu z siecią sklepów własnych. Więc przede wszystkim chcemy pokazać nasz model, nasz koncept biznesowy, doradztwo, mamy różne materiały. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na nasze stoisko, również zainteresowanych współpracą odnośnie współpracy, odnośnie sprzedaży B2B, różnych sektorów, więc zapraszamy na nasze stoisko.
Właśnie, a jak atmosfera? Jakby Pani opisała atmosferę, która tutaj dzisiaj panuje?
Bardzo fajnie, różnorodna, widać, że różni klienci, zarówno tacy, którzy uczęszczają na wykłady, ale też tacy, którzy szukają właśnie pomysłu na biznes, tak jak sama nazwa targów na to wskazuje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.